Cześć wszystkim, ja to jest znowu Kocur Adam. Nagrywamy dzisiaj znowu Holdfast i mam dla was informację. Jak wiem, jak wbijemy dziesięć subskrypcji, to postaram się nagrać materiał z Holdfast Nations at War. Nie, a Jezus! Cities Skylines. Tak, dokładnie. Cities Cities Skylines. Tak, nie przesłyszeliście się. Cities Skylines. Uuu, idealne cele. Uwaga, trzy, dwa, jeden, ognia! No i to ja rozumiem. O Jezus! Mamy cię. Chłop się oddalił. Ale go zabili. W przeciwieństwie do mnie, bo mnie też zabili. Tutaj sobie pcha, no ale realistyczny wzór. Kawalerzysta! O Jezus. To niech se przeładuje. Ja zrobię małe cięcia, jednak już nie trzeba, bo już przeładował. O Jezus Maria. Matko Boska Częstochowska.